Cześć! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Tobie kulisy meczu Znicza Pruszków z Polonią Warszawa. Było to spotkanie, które odbyło się pierwszego kwietnia w poniedziałek, czyli zarazem w Prima Aprilis i lany poniedziałek, aczkolwiek lania w tym meczu nie dostała ani jedna z drużyn, ponieważ ostatecznie to spotkanie zakończyło się wynikiem zero do zera. Mecz, który tak naprawdę miał nam rozjaśnić bardzo dużo, ale przez to, że zakończył się remisem, to nie wyjaśnił nam w zasadzie nic, no bo Znicz Pruszków mógł przeskoczyć Chrobrego Głogów, do którego miał dwa punkty przed tym spotkaniem, natomiast Polonia mogła przybliżyć się do wyjścia ze strefy spadkowej, w której jednak nadal się po tym meczu znajduje. Jeżeli chodzi o kulisy tego spotkania, no to przede wszystkim ważne jest to, że Znicz Pruszków w tym meczu nie był prowadzony przez Mariusza Misiurę, a przez Daniela Kokosińskiego, który na co dzień jest właśnie asystentem trenera Mariusza Misiury. Dlaczego tak się stało? Stało się tak, ponieważ Mariusz Misiura był zawieszony za żółte kartki. Tak, trenerzy też mogą być zawieszeni za żółte kartki i mogą je oczywiście otrzymywać, choć faktycznie podczas meczów częściej słyszymy, że trener na przykład został wyrzucony z ławki trenerskiej na trybuny, no to zdarzają się także żółte kartki, no i właśnie przez te żółte kartki ostatecznie trener Mariusz Misiura nie mógł z perspektywy łapki, ławki trenerskiej dopingować i prowadzić swoich zawodników w tym meczu. Czy było to widać? Absolutnie nie. Trener Daniel Kokosiński jest naprawdę bardzo dobrym trenerem, świetnym asystentem Mariusza Misiury i poprowadził ten mecz bardzo dobrze, chociaż pierwsze kilkanaście minut zdecydowanie należało do Polonii Warszawa. Polonia wtedy zgniotła Znicz, Znicz był zamknięty na własnej połowie, nie potrafił zupełnie sobie poradzić z sytuacją na boisku i dopiero później zaczął kreować jakieś swoje pomniejsze sytuacje, ale co do sytuacji, to ich naprawdę w tym meczu było bardzo mało i to pod obiema bramkami, bo takich sytuacji klarownych, takich stuprocentowych praktycznie w tym meczu w zasadzie nie było. Były jakieś strzały głową, było kilka strzałów z dystansu, ale takich naprawdę dobrych okazji, typu nie wiem, sam na sam, czy jakiś strzał z trzech metrów, czy wejście w pole karne i strzał z piątego metra mniej więcej, no czegoś takiego absolutnie w tym meczu nie było i to w zasadzie nie było jakoś bardzo dziwne, bo oba zespoły w zasadzie przez cały mecz miałem wrażenie, jakby się gdzieś badały, jakby bały się zaryzykować w tym spotkaniu i postawić jakiegoś wysokiego pressingu, chociaż tego troszeczkę było ze strony Znicza, ale Polonia zupełnie nie presowała, ale też nie miała zbytnio okazji do pressingu, bo to też warto wspomnieć, że zespół Czarnych Koszul w tym meczu zdecydowanie przeważał pod takim kątem, że prowadził grę, że utrzymywał piłkę i kontrolował generalnie sytuację na boisku. Znicz tego miał bardzo mało. Znicz takich momentów, kiedy rozgrywał piłkę przez dłuższy czas i na przykład utrzymywał się przy niej bez żadnej straty, miał naprawdę niewiele. Ostatecznie jednak remis zero do zera, kontrowersji sędziowskich jakichś większych brak, taki spokojny mecz na początek tego poniedziałku z Fortuna pierwszą ligą. Ja komentowałem oczywiście to spotkanie ze stadionu, także teraz zapraszam Ciebie do wysłuchania skrótu mojego komentarza, a także wywiadów pomeczowych, które przeprowadziłem, czyli do wysłuchania wywiadu z trenerem Polonii Rafałem Smalcem, a także Wojciechem Błyszko, defensorem Znicza. Zapraszam. Koniec tego spotkania. Damian Kos gwiżdże po raz ostatni w tym meczu. Znicz Pruszków remisuje na własnym stadionie z Polonią zero do zera. To był naprawdę emocjonujący mecz, choć ostatecznie zakończył się wynikiem bezbramkowym. Za to spotkanie prosto ze stadionu w Pruszkowie dziękuję Państwu. Ja, Kacper Chojnacki. To by było na tyle ode mnie. Ze mną jest Wojciech Błyszko, defensor zespołu Znicza Pruszków. Wojtek, jest ostatecznie remis, czyste konto zachowane, także co ty sądzisz o grze obronnej właśnie w tym meczu Znicza Pruszków?
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Myślę, że na pewno z naszej strony jest to bardzo budujące, że w ostatnich trzech meczach straciliśmy tylko jedną bramkę. Widać u nas taką powtarzalność w grze defensywnej i kolektyw, monolit, jakkolwiek można byłoby to jeszcze określić. Na pewno jest to w przekroju całego sezonu bardzo ważny, ważny punkt dla nas, patrząc, biorąc pod uwagę, w którym miejscu my jesteśmy i w którym Polonia. Gdzieś tam nacisk ze strony tych zespołów z dolnej części tabeli jest, jak widać po ostatnich wynikach, bardzo, bardzo duży i, i nie pozostaje nam nic innego, jak tylko te ataki odpierać.
A jako drużyna teraz was zapytam, czujecie niedosyt po tym meczu? No bo jednak remis z drużyną ze strefy spadkowej.
Na pewno jakiś tam niedosyt jest, chociaż mam wrażenie, że ten mecz był z obydwu stron bardzo zamknięty. Żadna z drużyn nie chciała, nie chciała stracić bramki, bo e, biorąc pod uwagę warunki i, i e, specyfikę tej ligi, e, jedna bramka mogłaby przeważyć o wyniku, o wyniku meczu.
Ze mną jest trener Polonii Warszawa, pan Rafał Smalec. Witam, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
Jak pan czuje się po tym meczu? Czy czuje pan niedosyt? Zapytałem o to przed chwilą piłkarza Znicza Pruszków. No a wy, mam wrażenie, mam wrażenie, mieliście troszeczkę więcej sytuacji bramkowych jednak niż Znicz. Czy, czy czujecie niedosyt po tym meczu, że tutaj jest tylko jeden punkt zdobyty w Pruszkowie?
Zdecydowanie tak, bo mimo w sumie niewielu sytuacji klarownych, bramkowych dla obu stron, no to my mieliśmy tą piłkę meczową, bo to niby strzał w słupek jest strzałem niecelnym, ale jednak to była sytuacja, z której powinniśmy zdobyć bramkę i, e, i mieć, cieszyć tutaj ze zdobycia trzech punktów. No niestety mamy jeden, który też będziemy szanowali, ale tak jak zawsze mówiłem, no po jednym to my daleko nie zajedziemy. My musimy punktować za trzy, zdobywać tych punktów e, seryjnie zwycięstwami, bo, bo po jeden, po jeden, po jeden fajnie, nie przegrywasz. Dzisiaj nie straciłeś bramki, ale masz tylko jeden punkt, a w naszym przypadku e, liczba trzy jest taką, która jest dla nas potrzebna po każdym meczu.
Szkoda, bo, bo tak jak mówię, no tych dostarczeń piłki w pole karne było e, sporo, mało klarownych sytuacji, a, a, a żadnej bramki.
No właśnie, pan mówi o tych zwycięstwach, jeszcze ich w tej rundzie wiosennej nie było. Na razie to jest bodajże już czwarty remis albo trzeci w tej rundzie wiosennej, także jak w tym momencie wygląda wasza sytuacja w tabeli? Pytam, jak też pan się na nią zapatruje, no bo wiadomo, że wciąż jesteście w strefie spadkowej, ale takie remisy na pewno nie pomagają.
No zdecydowanie, no my jesteśmy w strefie spadkowej, zdajemy sobie z tego sprawę, ale robimy wszystko, żeby się z niej wydostać i, i tak jak mówię, no na pewno zdobyczą punktową za jeden, e, nie wiadomo jak sobie nie pomagamy, ale zawsze jest lepiej mieć jeden punkt niż nie mieć e, żadnego. My będziemy cały czas zmierzali do tego, żeby każdy kolejny mecz e, wygrać. Przed nami jest e, za tydzień mecz z Resovią, wiadomo, niesamowicie istotny, bo jesteśmy sąsiadami w tabeli i, i wiemy, że naszym celem jest zwycięstwo w tym meczu, ale tak jak mówię, no kolejek jest jeszcze dziewięć, my na pewno broni nie złożymy do samego końca i dopóki wszystkie znaki, czy matematyka, czy cokolwiek innego będzie wskazywało na to, że, że będziemy mieli szansę z tej strefy się wydostać, więc będziemy to robili.
A jak też pan oceni sytuację obecnie w środku pola, bo dzisiaj mam wrażenie bardzo dobry mecz zagrał Jakub Piątek, który generalnie w tej rundzie wiosennej gra naprawdę bardzo dobrze. Jak to w tym momencie się rozkłada? No bo też wiemy, że jednak w tej rundzie jesiennej głównie grał Piotr Marciniec, teraz troszeczkę jest zmian w tym zespole jednak.
Dla nas najważniejsze jest tu i teraz i grają ci zawodnicy, którzy w naszej ocenie sztabu są w najlepszej dyspozycji. Kuba wygląda więcej niż dobrze i, i będziemy się tego trzymali. Wierzymy, że utrzyma tą formę jak najdłużej i będzie drużynie pomagał. Dlatego dla nas, mówię, najważniejsza jest każda kolejna jednostka, każdy kolejny mecz i naszym zadaniem, naszym celem jako sztabu jest wystawić w każdym spotkaniu w naszej ocenie najlepszą jedenastkę na dany moment.
Zachęcam jeszcze do zasubskrybowania kanału, a także zostawienia łapki w górę pod tym materiałem, jeżeli Ci się spodobał. Na dziś to tyle, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.